Witam w trzeciej części kursu PHP. W tej części poznamy sobie funkcję, czyli wspaniały wytwór, dzięki któremu możemy ponownie używać kod do woli. Zaoszczędza to bardzo dużo pracy oraz miejsca, a kod jest bardziej czytelny. Napiszmy sobie funkcję Hello World. Do tej pory, aby wyświetlić napis Hello World, pisaliśmy echo Hello World i aby wyświetlić napis ponownie, robiliśmy to samo. Teraz możemy sobie napisać podstawową funkcję PHP. Jak łatwo zauważyć, funkcja nie robi zbyt wiele, po prostu wyświetla napis Hello World. W tym przypadku oszczędność nie jest zbyt wielka. Jednak kiedy w funkcji dzieje się więcej rzeczy, zyskuje to sens. Ten kod pozwala wyświetlić dwa razy napis Hello World. A oto i wynik działania kodu. Oczywiście nie jest to zbyt użyteczne. Większość funkcji przyjmuje jakieś parametry. Od PHP 7, przynajmniej w PHP 7.4, parametry określamy za pomocą typów oraz zmiennych. Na przykład dzięki takiemu rozwiązaniu możemy wyświetlić dowolny tekst. W nowszych wersjach PHP pamiętamy także, aby określać zwracany typ danych przez funkcję. W tym przypadku funkcja po prostu wyświetla tekst, a więc nie będzie zwracała żadnych danych.
Może w mniejszych projektach składających się z tylko kilku funkcji nie będzie to zbyt istotne, jednak przy większych projektach, gdzie tych funkcji jest znacznie więcej, typy mogą mieć znaczenie i ułatwić znacznie pisanie kodu, szczególnie wtedy, kiedy piszemy kod kilku programistów. Rzadko piszemy funkcje, które wyświetlają jakiś napis. Spróbujmy sobie napisać funkcję, która zwraca jakiś string. Obecnie nasza funkcja nie robi absolutnie nic ciekawego. Po prostu wyświetla napis Hello World. Spróbujmy napisać trochę bardziej użyteczną funkcję, która wykonuje podstawowe działanie matematyczne oraz zwraca jego wynik. Spróbujmy zrobić działanie dodawania. Tak oto napisaliśmy funkcję, która dodaje dwie liczby. Pójdźmy krok dalej. Przejdźmy do referencji. Teraz pójdźmy o jeden krok dalej i zbadajmy zasięg zmienny. Na pierwszy rzut oka zdawałoby się, że uruchomienie funkcji zwiększy i o 1. Jednak kiedy sprawdzimy rezultat, otrzymamy błąd, ponieważ zmienna nie została zdefiniowana. Dzieje się tak, ponieważ zmienne mają zasięg tylko w obrębie danej funkcji. Aby zmienić tą sytuację, możemy wykorzystać słowo kluczowe global.
W ten sposób mówimy dla programu, że korzystamy ze zmiennej, która została zdefiniowana poza obrębem funkcji. Jak widać, nasze rozwiązanie działa. Teraz spróbujmy zrobić inaczej. Zwiększyć zmienną x, wykorzystując referencję. Referencję tworzymy poprzez dodanie znaczka and przed parametrem. Wtedy nie potrzebujemy słowa kluczowego global. W ten sposób odnosimy się do zmiennej, którą przekazujemy jako parametr. Jak widać, nasza funkcja dalej działa. Teraz spróbujmy usunąć referencję i zobaczymy, że działanie naszej funkcji całkowicie się zmieni. 1. Teraz pobieramy parametr i dodajemy do niego 1, ale nic dalej się nie dzieje. Często mylonym pojęciem z zakresu funkcji jest rekurencja. Rekurencja to nie jest to samo co referencja. Rekurencja oznacza ponowne użycie funkcji wewnątrz funkcji. Trochę masło maślane, dlatego najlepiej byłoby tutaj napisać najprostszą możliwą funkcję, która liczy potęgę. Aby policzyć potęgę, możemy zrobić warunek.
W ten sposób obliczymy 2 do potęgi czwartej. 16. Co się dzieje teraz według tej funkcji? Przyjmujemy parametr, czyli liczba oraz potęga, oraz zwracamy jakąś liczbę. Jeśli potęga jest większa od 1, to zwracamy potęgę pomniejszoną o 1 danej liczby mnożoną przez tą liczbę. Jeśli już dojdziemy do jedynki, to po prostu zwracamy tą liczbę. W ten sposób obliczyliśmy potęgę poprzez wykorzystanie funkcji w funkcji. Tutaj należy koniecznie zwrócić uwagę na to, aby był jakiś warunek ograniczający wykorzystanie tej funkcji, ponieważ bez warunku funkcja by nam się zapętliła, co spowodowałoby zawieszenie programu. Jest to dość popularny błąd przy wykorzystaniu rekurencji. Warto zwrócić uwagę, że funkcja ta działa tylko dla potęg dodatnich. W przypadku potęg ujemnych otrzymujemy nieprawidłowy wynik. W PHP jest wbudowanych cała masa funkcji własnych. Mamy tutaj także funkcję potęgującą, która powinna zadziałać podobnie jak ta, którą przed chwilą napisaliśmy. Funkcja ta powinna działać także dla potęg ujemnych, czyli w skrócie jest lepsza od naszej. Oczywiście potęgowanie to nie jest jedyna wbudowana funkcja PHP. Mamy także znacznie ciekawsze funkcje, gdzie króluje var_dump. Funkcja bardzo przydatna przy debugowaniu, dzięki której możemy wyświetlić dowolny obiekt. Jak to działa? Zdefiniujmy sobie jakąś tablicę. Teraz chcemy sprawdzić, co jest w tablicy. Najprościej to zrobić jaki będzie wynik. Tutaj otrzymujemy wszelkie informacje o tym, co jest zawarte w tablicy. Kolejnymi przykładowymi funkcjami często używanymi w PHP jest na przykład funkcja implode, która łączy elementy tablicy. W ten sposób bardzo szybko z tablicy możemy zrobić string składający się z poszczególnych elementów, tak jak to widać w tym przykładzie. Funkcją przeciwną do implode jest funkcja explode, która dzieli elementy po określonym na przykład znaku. W ten sposób otrzymaliśmy taki sam efekt, jak mieliśmy na początku. W kolejnych częściach będziemy sukcesywnie wykorzystywać funkcje wbudowane PHP. Na dzisiaj to już koniec.